Uciekniemy. Run Forest! <laughs> Run! Jesteśmy najlepszą Yuumi w ogóle. Serwus! Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Dzisiaj pogramy nową postacią, która wyszła niedawno, a mianowicie supportem słodką kotką, którą jest Yuumi. Natomiast na początku przejdźmy do podsumowania statystyk. To jest bardzo istotne. Gramy jako wsparcie, więc za chwilkę sobie podsumujemy statystyki. Ja bym po prostu chciał skupić się na piknięciu Yuumi, żeby nikt nam jej nie ukradł. Gramy z buildem W R Fire, czyli z Wild Rift Fire, ale o tym wszystkim za chwilę. Najpierw statystyki, ponieważ ostatni film dla takich gier warto grać Ruby R T T G R hashtag siedemnaście znalazł się zaledwie na siódmym miejscu według rankingu liczby wyświetleń. Zrobił on w ciągu dwóch dni i dziewięciu godzin siedemset siedemdziesiąt cztery wyświetlenia. Nie jest to zły wynik, tym bardziej, że średni czas oglądania utrzymuje się na fajnym poziomie jak na tak krótki film, bo ma on zaledwie szesnaście minut, siedemnaście, więc jest naprawdę okej. Natomiast no nie jest to dziesięć tysięcy, prawda? A naszym celem jest osiągnięcie dziesięciu tysięcy wyświetleń pod filmami do końca roku. Naszym, moim celem, nazwijcie to jak chcecie, na pewno moim celem, nie wiem czy waszym również, natomiast moim na pewno jest osiągnięcie dziesięciu tysięcy wyświetleń do końca roku. Tutaj mamy no jedną dziesiątą, jedną jedenastą, jedną dwunastą może drogi, nie chcę mi się teraz tego liczyć. Natomiast no wyświetlenia muszą pójść w górę, to na pewno. No i słuchajcie, jeszcze właśnie ten odcinek, o którym mowa, zrobił sto trzydzieści osiem ocen pozytywnych. Fajny wynik, gratuluję, dzięki wielkie, że się tak wysilacie, bo sto trzydzieści osiem to jest naprawdę fajny wynik. Jest to w, bliżej w naszej drużynie Riven, Renekton, Veigar, Garen, Yuumi, u przeciwników Akali, Master, Drzwi, <clears throat> Orianna, Caitlyn oraz Lux. Bez cięcia w ogóle. Dzisiaj bardzo, chociaż pewnie było jakieś małe, delikatne cięcie, bo ja bardzo lubię oddzielić taką e, rozgrywkę stricte gameplayową. Okej, okay, będzie hardcore, słuchajcie. Czy my nie mamy junglera? Mamy junglera. No ja, ja sam nie mogę iść, na pewno nie jako Yuumi. Na pewno nie jako Yuumi solo. Generalnie ja bardzo lubię oddzielić właśnie tą taką część intro, gdzie są statystyki, gdzie się dużo dzieje, od tej takiej części gameplayowej, gdzie jest troszkę luźniej. Ga- Garen? Eee, Garen? What the fuck was kurwa that? Eee, Yy... Okej, okay, słuchajcie, ja nie, nie, nie do końca wiem, co tu się... Halo? Co, co wy robicie? O nie, czy my mamy troli? Czy my mamy troli w drużynie? No ja mam nadzieję, że nie, słuchajcie.
Miło poznać, ale bije od ciebie ciepło.
Ja mam nadzieję, że to nie trole. Ale to mogą być w sumie trole, nie? Tak to wygląda. Dobra, Renekton sobie poszedł, zostaliśmy z Garenem.
Jesteś w zasięgu moich...
Dobra, dobra. Yy, ja teraz nie do końca widzę, jak to, słuchajcie, poczekajcie, bo tutaj się dużo dzieje. Ja nie do końca widzę, jak to działa. Nie wiem, czy mamy troli, czy nie. W każdym razie skupię się troszeczkę na omówieniu Yuumi może, bo myślę, że to jest istotne w grze Yuumi. E, jak widzicie, drugą umiejętnością możemy sobie wskakiwać w... O Jezu, ja spaliłem wszystkie umiejętności, żeby ją zabić. Najgorzej. E, drugą umiejętnością możemy sobie wskakiwać w przeciwników i z nich wychodzić. Nasze autoataki, ta czerwona pasywka, którą widzicie, czerwona energia na dole. Ok, uda się ją zabić? Udało się ją zabić, świetnie. No niestety nie uratujemy tutaj jeszcze Garena. Natomiast uratujemy siebie na szczęście, więc fajnie, fajnie tutaj akcja wyszła, zabiliśmy Lux, to jest mega istotne, że tutaj udało się kogoś zabić. Ja, słuchajcie, chciałbym omówić właśnie Yuumi najpierw, a nie mogę się skupić, bo dużo, dużo się dzieje na gameplayu. A więc po kolei, pasywka, czerwona, ten, ta czerwona energia, która się ładuje. Jeżeli ona się naładuje, a my zaatakujemy przeciwnika, zadamy mu dodatkowe obrażenia, plus zyskamy tarczę. To jest bardzo istotne. Nasza pierwsza umiejętność jest to taki pocisk, który sobie leci w przeciwników. Tym pociskiem również możemy sterować. To jest naprawdę spoko, że tym pociskiem można sterować. Dzięki czemu łatwiej po prostu trafić przeciwnika. Jeżeli on trafi w przeciwnika, zobaczcie, możemy sobie nim sterować. Jeżeli uda nam się trafić przeciwnika, zostaje on spowolniony. To jest fajna umiejętność na supporta. No, drugą umiejętnością jest właśnie wejście w sojusznika, gdzie możemy się w nim schować, gdzie możemy go supportować, wzmacniać, a wzmacniać jego ataki i tak dalej. To naprawdę spoko wygląda, natomiast teraz się obawiam troszeczkę tego tutaj, co się dzieje na topie, bo idzie tutaj jest prawda Riven, Garena nie ma, Riven gdyby tutaj, no Riven,
Dokąd, książko?
no Riven, szkoda, że nie ma Riven, słuchajcie. No, więc drugą umiejętnością sobie wchodzimy w... No i stuna dostaliśmy jeszcze, najgorzej. Drugą umiejętnością sobie wchodzimy w sojuszników i zwiększamy im atak i siłę, siłę adaptacyjną. To jest spoko.
No chyba sobie nie poradzimy, słuchajcie, solo jeden versus jeden em, przeciwko Caitlyn, chociaż szczerze myślę, że możemy spróbować. Zresztą może być samobójstwo tak naprawdę, nie? Generalnie. Ale kurczę, kusi, żeby ją tutaj ubić jakoś, nie? Ale nie, no myślę, ona, ona, ona jest jednak marksmanem, my jesteśmy marksmanem A D carry, my jesteśmy zaledwie supportem, ale kurczę kusi, no, żeby ją tutaj ubić. Być może przytrzymamy ją, dopóki Garen nie przyjdzie. <laughs> Nie wiem, nie wiem dlaczego farmimy w ogóle, no ale Garenowi się raczej ta farma nie przyda, bo jest gałgankiem. No a my tutaj właśnie, jak widzieliście Yuumi, mamy ultimate'a, ale jeszcze trzecia umiejętność, słuchajcie, o której również nie wspomniałem jeszcze. Trzecia umiejętność to jest po prostu heal wraz z, przy, z, przy, z przyspieszeniem. Zobaczcie, hop, jest przyspieszony sobie nasz sojusznik. No a ultimate to wypuszczamy takie fale przed siebie, których e, trasy nie można zmienić. Natomiast można e, fajnie unieruchomić przeciwnika, słuchajcie. Czemu nie uciekasz? Garen, co jest z tobą kurwa nie tak? Możemy umrzeć tutaj jeszcze. Ten Garen to jest jakiś najgorszy troll. Ile on jest? On jest zero trzy czy zero jeden? On jest jeden cztery. Nawet nie wiem, gdzie on na farcie zabił. No Garen, szkoda, że tutaj Garen jest trollem, naprawdę. No ale trzymajmy tą linię tutaj na topie, bo no ja wiem, że to będzie ciężkie. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że to teraz będzie mega ciężkie, ale coś, coś, cokolwiek tutaj zróbmy. No zobaczcie, unie, unieruchomiliśmy ją. To jest akurat spoko na Yuumi. Ale no musimy się cofnąć po przedmioty w ogóle. Okej, okay, jest tutaj jeszcze Riven, no ale tutaj nie, nie zrobimy dużo.
Zrobiłam co chciałaś, książko.
Możemy ją zbejtować, słuchajcie. Riven, chodź do mnie.
Za tobą pójdę wszędzie, tylko nie idź wiatr.
Aj, prawie. No myślę, że tutaj z Riven możemy troszeczkę napsocić, natomiast e, bardzo istotne jest, aby tutaj po prostu wycofać się po przedmioty teraz, bo te przedmioty nam się przydadzą. Garen tam robi double killa, no musi, no musi, no musi, no w końcu udało mu się zabić. Nie wiem do końca, co robią przeciwnicy, nie wiem, co się dzieje w tym meczu, jest to bardzo dziwny meczyk. Garen feeduje, później zabija w ogóle jakoś na farcie. Przeciwnicy się nie cofają, nie, nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, co tu się dzieje, szalony meczek, my jesteśmy jeden zero dwa. Być może pomógłbym tutaj, słuchajcie, Veigarowi, tylko czy my będziemy w stanie coś zrobić z Veigarem? Czy my będziemy w stanie coś zrobić z Veigarem? Tego nie wiem. Na pewno będziemy mogli, no przynajmniej troszkę tutaj Oriankę wybić z rytmu.
Drapu drap! Dokąd, książko?
Okej, tutaj słuchajcie, idzie Riven. Ja musiał wyjść teraz z naszego...
Ale bije ciebie ciepło.
Mhm, tam mógł pójść ult, mógłby, mogły być kille, słuchajcie. Top jest puszowany, ja muszę wyjść z... Muszę wyjść z Riven i udać się w lepsze miejsce. Poza, poza tym na, na przykład na, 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 na topa muszę się udać. Bo po prostu tam Garen sobie sam <laughs> nie da rady, chłopak. Kurde, szkoda, dwa pięć. Mega szkoda. I boję się, że top może zostać przez to spuszowany, słuchajcie, że sobie stąd, z niego poszedłem dokładnie. Pierwsza wieża na topie zniszczona. No szkoda, że tutaj poszliśmy z tego topa i oddaliśmy wieżę za darmo. Mogłem się spodziewać, mogłem się spodziewać tego, że Garen tutaj no nie wydefuje. Że Garen będzie gałgankiem i nie wydefuje. Mogłem się tego spodziewać. Zabijemy ją czy nie? Kurwa, no tymi autoatakami, no dobijmy ją, no <laughs> ale nie, nie wierzę. Tam jeden autoatak zostało i by umarła. A tak to my umarliśmy. Najgorzej. Mega słabo. Mega słabo, dobra. Wiecie co? No przydałoby się nam zagrać, słuchajcie, tutaj z drużyną jakkolwiek. No ale nie możemy zostawić topa samego. Tutaj jesteśmy trochę uwięzieni tak naprawdę, bo jeżeli zostawimy topa, to zostanie on spuszowany przez ee, Caitlyn wraz z Lux. No idź! Riven! Go! <laughs> Dlaczego mi to robicie? Ja coś czuję, że po prostu ja mam troll team, nie? <laughs> To jest dramat. To jest po prostu dramat.
Ciebie ciepło.
Nie, nie wiem, nie wiem co tu robić, słuchajcie. Chciałbym coś zrobić. Chciałbym zrobić smoka na przykład, no ale sam go nie zrobię niestety. Czy jesteśmy w stanie tutaj cokolwiek... No, Master już zrobił smoka, dobra. Fuck that. No tam sami dużo nie zrobimy, słuchajcie. My nie jesteśmy magiem. Głupio tutaj. Chciałem cokolwiek zrobić solo. Kurwa, no źle się dzieje, no co ja wam powiem. Niby fajny początek mieliśmy, niby generalnie tutaj, e, tutaj dawaliśmy sobie radę jako Yuumi. Tak teraz no, no, no nie dajemy. No nie dajemy sobie rady. Kurczę. Być może powinienem zagrać bardziej defensywnie, może skupić się na fokusowaniu kogoś innego, bo no, Garen tutaj nie jest najlepszym pomysłem do fokusowania, aby go po prostu wspomagać. Być może tutaj Rivenkę, która, która faktycznie może zacząć działać. Garen chyba jest w ogóle awkiem. Albo to Riven? Nie wiem już. Być może właśnie Rivenkę lepiej tutaj e, healować, lepiej ją przyspieszać, żeby tutaj cokolwiek robiła. No nie no, teraz atakuj. Riven, go! Riven. A, bo tu jesteś... Okej, byłaś botem, spoko.
Okej, nie musimy raczej tracić exhausta dokładnie. No i ja bym być może jakiegoś... Yy... No dlaczego nie atakujesz? Troszkę bardziej agresywnie. Misiek, Night E, Night siedem E. Zobaczcie, no i zaczyna to fajnie wyglądać. Tutaj faktycznie z Riven możemy zacząć działać jakkolwiek.
Poznaj nowego
Go, go, Riven. Rób coś. Misiek, no dawaj. Dobrze, słuchajcie, jeden, dwa, cztery. Odpuszowaliśmy topa, w sensie spuszowaliśmy go. Riven znowu A F K poszła. No nie uratujemy jej. Nie, nie ma sensu nawet tego próbować. Mm. Jest mega ciężko, słuchajcie, bo Garen jest trolem.
Chciałaś, książko.
Trolem slash feederem. Nazwij to jak chcesz. Riven ma problemy z łączem, więc tutaj, no nie, nie, wiecie, nie denerwujmy się, że tutaj Riven idzie A F K czy coś, bo nie wiadomo, co się u niej dzieje, tak? Być może ma jakieś problemy z internetem właśnie, albo, nie wiem, burza jest i, i prąd jej wyrzuciło. No jest dużo możliwości, więc tutaj nie tiltujmy się na Riven. Widzimy, że ona próbuje grać, no ale, no ale właśnie, to kurczę nie wychodzi, słuchajcie.
Dokąd, książko?
Pół H P jednym strzałem. Garen w ogóle gdzieś z tyłu, zamiast tutaj zaatakować Caitlyn. Ja nie wiem, co się dzieje w tej grze. Słuchajcie, no robię co w mojej mocy, żeby to tutaj wygrać. <laughs> Jest cholernie ciężko. Garen! Tutaj jest kurwa Caitlyn. Obudź się, człowieku. Ja nawet nie chcę ratować Garena, nie? To za to, co on robi, to ja go nawet nie chcę ratować. jeden, dwa, cztery, no próbujmy tutaj, słuchajcie, no nie oddawajmy tej wieży. <laughs> Nie oddawajmy tej wieży, tutaj walczmy do samego końca. Ultujmy, próbujmy coś zrobić. No wydefujmy to, cholera jasna.
Dokąd, książko?
No nie, nie poddajemy, absolutnie. Never give up, <laughs> never give up, słuchajcie. Dobra, czasami give up, ale nie teraz. Teraz gramy do, do, do utraty tchu. Do utraty sił. Tyle było dni. Tak mówią, nie? <laughs> W sensie my jesteśmy zaraz martwi tak naprawdę, e, bo nie mamy tutaj nikogo do pomocy. O, Garen przyszedł.
Miło poznać.
Bijmy ją, bo tutaj widzimy, że Garen w ogóle...
Uciekniemy. Rune Forest! <laughs> Rune, jesteśmy najlepszą Yuumi w ogóle. <laughs> Haha, dwa dwa cztery. Nice, słuchajcie.
Mój rybi, rybi.
Nie wiem, co tam się dzieje generalnie. Z Garenem. Chyba, chyba chłop pijany wszedł do gry. Chyba, chyba, chyba chłop pijany wszedł do, wszedł do gry. No my tego topa stracimy, to na pewno. Gramy trzy przeciwko pięciu tak naprawdę. To jest raczej niemożliwe do wygrania. Ale dajmy się wszystko, bo meczyk i imo.
Książko, zabierz nas w tamtą stronę.
In my opinion jest ciekawy meczyk.
Jesteś w zasięgu moich kłów.
Coś tutaj robimy jako Yuumi. Ciężko jest przeciwnikom tutaj wygrać. Być może jeszcze Veigar się nafiduje i, i wygra meczyk solo. To jest, nigdy nie jest powiedziane, słuchajcie. Jak to się skończy mecz. Mm. <laughs> Raczej bym w to nie wierzył.
Rybi, rybi.
Raczej bym w cuda nie wierzył. Mid jest puszowany. No tutaj teraz przeciwnicy mają topa spuszowanego. O, wróciła Riven. Może uda nam się wygrać. Któż to wie.
Miło poznać, ale bije od ciebie ciepło.
No, co tutaj Rivenko będziesz robić?
Za tobą
No spokojnie, trzymajmy, okej. Pięknie.
będziemy robić.
Nie rób smoka, proszę cię, nie, nie rób teraz. To jest takie głupie. Zobacz, tutaj jest. Spadaj stąd. Misiek, spadaj.
Za tobą pójdę wszędzie, tylko nie idź w jakiejś...
Robię co mogę, żeby cię ratować, nie?
Książko, zabierz nas w tamtą stronę.
Bijemy się z nią. <laughs> Napierdalać tempę. No nie, nie, nie wyszło. Veigar sobie farmi, to też jest spoko. Ta, ta gra w ogóle to jest jakaś najdziwniejsza gra na świecie. Ja ją nazwę Parada w cyrku, bo tak to można nazwać po prostu, nie? Nie, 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 muszę przestać mówić nie swoją drogą, ale no tak, można to nazwać paradą po prostu, można to nazwać cyrkiem, nawet nie wiem, jak to można nazwać, po prostu. Dobrze, że to jest klasyk. Na szczęście to jest klasyk i nie stracimy dywizji, punktów ani niczego. Meczyk wydaje mi się ciekawy, jako w sensie moja gra Yuumi. Myślę, że Yuumi tutaj jestem, jestem, no zaprezentowałem wam Yuumi już wystarczająco dobrze.
Rybi, rybi, rybi.
I szczerze, jest to najciekawszy meczyk, który udało mi się, mi się ograć. Jak ja widzę jej movement, to, to, to nie.
Miło poznać, ale bije od ciebie ciepło.
No nie, no, no nie, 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 no, gdzie? No się zabijesz nas, nie? No o tym właśnie kurwa mówię. Udało mi się. Nie udało mi się. <laughs> Najgorzej. To jest jakaś parodia, co się dzieje. Veigar, ty masz w ogóle obrażenia? zero sześć.
<laughs> Okej. Okej, z uśmiechem do tego wszystkiego podejdźmy, słuchajcie. Um, ciekawa gierka. Ciekawa gierka. Zobaczcie, o wow, ale double kill piękny. Trzeba szukać pozytywów w każdej grze. Zobaczcie, koniec serii. Może się odbijemy. Podwójny koniec serii, nawet Garen zrobił koniec serii. No słuchajcie, teraz to tutaj się chłopaki odbiją, Garen i Veigar. No i dostali teraz tyle golda, że no będą robić. Ale powiem wam, nie, że tak jak jestem optymistą, mega nastawionym, jeżeli uda nam się to wygrać, to ja, ja, ja nie wiem, to, to ja nie wiem, co, co tutaj się będzie działo, nie? Słuchajcie, generalnie. No i co, i bot jest puszowany. Żeby Yuumi musiała defować bota, to jest Yuumi jako support. Słuchajcie, defować. No nie, no nie, no tak to nie powinno działać, cholera.
Dokąd, książko?
Riven. Wow! W ogóle pokażę wam build. <laughs> Kostur płynącej wody. Następnie ognisty trybunarz. Echo harmonii. Później budujemy bluźnierczy Graal Athen. Następnie zabójczy kapelusz Rabadona. No i na końcu robimy sobie zaklęcie odkupienia. O nie, moja drużyna się poddała. Dlaczego? Nie mam pojęcia, ale użyjmy umiejętności. No trudno się mówi. Czasami się przegrywa, czasami się wygrywa. A ja uważam, że mielibyśmy szansę, gdyby Riven nie miała problemów i gdyby lub Veigar, lub Garen cokolwiek grali. Myślę, że moglibyśmy coś ugrać, no ale, ale, ale sami, sami widzieliście, jak ten meczek wyglądał, nie? Ten, ten, ten meczyk nazywa się prawdopodobnie parodia w cyrku, w cyrku by e, Mobile, nie Mobile, by Wild Rift, czy coś w tym stylu, nie mam pojęcia, wy już wiecie, jak to się nazywa, ja jeszcze nie wiem. Dzięki wielkie za poświęcony czas, zapraszam, zapraszam was już w piątek do kolejnego odcinku, a teraz się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymaj, o, S V P jeszcze, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.